E, Danusiu, Rafale, hej.
Cześć Dana, cześć Rafał.
W tym jakże wyjątkowym dniu
Chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Waszego ślubu.
Chcieliśmy Wam życzyć wszystkiego najlepszego, żeby Wam się w życiu układało.
Dużo zdrowia, szczęścia, dzieciaczków.
Dużo szczęścia, miłości, e, pieniędzy, dużo dzieci.
Z okazji tego, że będziecie szli nową drogą życia i um, będziecie szli razem tą drogą.
Życzymy Wam, aby był on dla Was początkiem nowej przygody, e, która będzie Was wiodła przez e, nowe, nieznane drogi.
I ty jesteś
No widzisz. No po prostu nie znasz jeszcze wszystkich moich dobrych stron.
Zdrowia.
Zdrowia najważniejsze, no i samych sukcesów zawodowych.
Mniej Tak, żebyście nie mieli zmartwień i brali życie Dana na luzie.
Żeby tam Wam się powodziło. Nie tak, zawsze.
Nie stresuj się.
Więc wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, spełnienia marzeń, wszystkiego, czego sobie życzycie, tylko...
Dużo miłości, szczęścia, zgody, gromadki dzieciaków, bo wiecie, ktoś musi na ten wiek, wiek emerytalny pracować.
Tak, i ktoś tej naszej mizernej reprezentacji musi też grać.
Żebyście mieli śliczne, malutkie, potem duże dzieci.
Trojaczki.
<laughs> Trojaczki, tak, tak, te wytrzaskane tam.
Te bliźniaki, żeby były.
I zdrowe.
Zdrowe, zdrowe muszą być.
To jest obowiązek.
No i żeby nasz Aleksiu właśnie miał więcej kuzynów, nie?
Czasami chłopcy nie mogą być, dziewczynki też by musiały być, nie?
No tak, no ale mamy też żeńskie reprezentacje. Także, no.
Aha, no dobra, dobra, chyba, że tak.
Także muszą sobie to jakoś tam już podzielić.
Tak.
Ym.
I życzę Wam, żeby przede wszystkim żyliście długo i szczęśliwie, do końca swoich dni się wspomagali. Eee, I nie dość, że finansowo, i fizycznie, i umysłowo, tak żeby było po prostu super i wiem, że na Was na to stać.
Przed kościołem widziałam, jak jesteście uśmiechnięci, weseli i życzę Wam, żeby każdy dzień taki był i tak wyglądał, jak ten cudowny, jedyny w życiu dzień, który dzisiaj przeżyliście.
Żeby Wam się poszczęściło, żeby, żebyście znaleźli sobie fajne mieszkanie, żebyście mieli fajną pracę.
Oby każdy dzień, który spędzacie razem, był dniem niezapomnianym, pełnym miłości i oby Wam się po prostu powodziło.
I żebyście byli naprawdę dla siebie oparciem, żebyście byli dla siebie przyjaciółmi, żebyście się kochali tak jak dzisiaj.
Czego Wam jeszcze możemy życzyć? No żebyście na pewno byli szczęśliwi przez całe swoje życie.
Tak jak w dniu dzisiejszym, pięknie wyglądacie.
Tak, i żebyście go zawsze miło, tak jak i my, wspominali.
Bo jakbyście nie wiedzieli, też mieliśmy tutaj wesele. W sumie Razem się z nami bawiliście, nie?
Tak, tak. No, ale mogą nie pamiętać.
No, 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 tak, tak, może być tak.
no tak, tak.
Chłopie, ta kobieta to jest uosobienie wszystkiego, czego sobie życzyłeś w życiu. Po prostu jak ja was widzę na parkiecie, co wy dzisiaj wyprawialiście, szczerze, dwa wariaty. Nie znajdziesz drugiej takiej. No chłopie, no pokaż mi drugą taką. Teraz, w tej chwili, pokaż, pokazuj. Nie masz, nie masz zasięgu.
To, to jest twoja kobieta. Jesteś tego świadom. Jesteś tego... Każdy ci mówi, nie, nie żeń się. Żaden chłop nie powinien się żenić. Nie posłuchałeś tego. Nie posłuchałeś, chłopie. Ożeniłeś się z tą, z tą jedyną. Jest uśmiechnięta, jest wariatką. Ale ty też jesteś wariatem. Pasujecie do siebie, naprawdę pasujecie do siebie idealnie. Idealnie do siebie pasujecie. I wiesz co? Kocham was. Obydwojga. Kochamy was. Buziaki.
No i dziękujemy wam za dzisiejszy wieczór.
Życzę wam sto lat. Za was, Za was.
sto lat. Pa.
Wypijam.
Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Pa.
Buziaczki od nas.
No. Pa. Całujemy.
Całujemy.
Buziaki. <laughs> Kochamy was mocno.